A na koniec też ekologiczny świat, ale ze słomy, czyli królestwo pani Bronisławy Pyc z Zawadki w powiecie strzyżowskim. Wyplata nie tylko koszyczki, kwiaty czy świąteczne ozdoby, ale nawet bransoletki, naszyjniki i kolczyki. I wcale nie ma tu mowy o słomianym zapale, bo pasja pani Bronisławy trwa już ponad sześćdziesiąt lat.
Pasja pani Bronisławy zaczęła się, kiedy miała osiem lat. Wspólnie z mamą i siostrą wyplatały ze słomy nie tylko przedmioty codziennego użytku, ale także ozdoby.
Takie serduszka na ścianę, pająki robiłam i wyklejanki, takie wycinanki. Godła Polski, różne kwiaty, sokoły. Ale to już jest tak precyzyjna robota, że musi być dobry wzrok.
I tak przez ponad sześćdziesiąt lat, szczególnie że w zimie, kiedy wieczory są długie, a słomy na wsi nie brakuje. Jednak żeby można było wypleść z niej na przykład biżuterię, musi być odpowiednio przygotowana.
I ze trzy godziny trzeba moczyć tę słomę, żeby ona była miękka, taka elastyczna, żeby się dobrze poddawała, pięknie warkocze wychodziły z tej słomy.
Każda rzecz wykonana przez panią Bronisławę wygląda nieco inaczej, ale jak mówi, we wszystko co robi wkłada całe serce.
Artystyczne wyplatanie ze słomy, którym się zajmuję, to rzecz absolutnie unikatowa w naszym terenie. A no i tutaj trudno o instruktorów, trudno o tę wiedzę w podręcznikach. Zostają właśnie tylko tacy cudowni ludzie jak pani Bronisława.
Swoją pasję przekazuje teraz synowej i wnuczce.
Ta praca na pewno uczy cierpliwości. Także nawet bym powiedziała, że jak ktoś jest nerwowy, to tak odblokowuje.
Ludzie tak odbierają, że jak to można ze słomy takie rzeczy robić, no. A można. I no chęci, i zdolności.
Pani Bronisława prowadzi warsztaty, między innymi w skansenie w Kolbuszowej. Chętnych nie brakuje, zwłaszcza że należy do grona nielicznych w Polsce twórców potrafiących wyczarować ze słomy takie cuda.